Serdecznie Państwa witam. Dzisiaj mam 19 wrzesień 2024 rok. Mam tu, drodzy Państwo, taką rodzinę. Tu spadzi jodłowej nie wybrały, widać. Mam tu taką rodzinę, której ostatnio po prostu deko schrzaniłem ułożenie gniazda i muszę to skorygować. W międzyczasie wybrała sobie ten miodek, ten cukier z tych plastrów. Tu dostała do podkarmiaczki w sumie jeszcze 2 litry syropu. Wczorajszego jeszcze nie wybrała. I teraz muszę to gniazdo jej skorygować, poprawić. Bo schrzanił to ułożenie. Sam nie wiedziałem, jak postąpić z tak wieloma ramkami. No teraz już wiem, że gdy wybrała syrop, rodzina pszczela zniesła z plastrów do gniazda bardzo szybko. To już to gniazdo można troszkę inaczej im zafundować. Po prostu plastry z pyłkiem, raz, dwa, trzy, dać na początek gniazda. Tylko tu taką krótką wymianę zrobić, ale <clears throat> żeby tą wymianę zrobić, muszę, drodzy Państwo, rozsunąć całe gniazdo, aby nie doszło do przewałkowania matki. To jest już późna jesień. To jest późna jesień i na takie aspekty trzeba uważać. I co tu słychać? Pięknie zalane. Pięknie zalane. Dobre. Wystawimy go do góry. I żeby była większa przestrzeń operacyjna, tu jeszcze czerw.
Tu jeszcze resztki czerwiu. Także rodzina, tu jajka i końcówka czerwiu. Taki plaster z jajkami. To już można wyrzucić do góry na osuszenie. Bo teraz jajka już niepotrzebne. I tu już jest z pyłkiem. Tu już są te plastry przeznaczone do zmiany ułożenia. Tak, tu jest piękne z pyłkiem plastry, widzicie? Muszą trafić na to miejsce, w którym powinny być. Tak. I teraz będą plastry z czerwiem zasklepione. Bardzo ładnie wygląda. No i muszę plastry osłonowe z pyłkiem przestawiać w miejsce, w którym były pierwotnie. Wściekła, jak to było, gdzie to było, już mi się poplątało. Tak. Tu jest z pyłkiem następny plaster. Z czerwiem przestawiam. I następny z pyłkiem. No i w ten sposób doprowadziłem do pierwotnego ułożenia gniazda. Inaczej być nie może. Niestety, drodzy Państwo.
Mimo że wąskie uliczki, to dość te plastry są ciężkie. Ja to precyzyjnie ustawiam. Tu jest 3, 5, 9 ramek. A tą ramkę dam, cholera jasną, do góry do osuszenia. No i czerw jest na wyjściu. To czerw dogrzeją i wyjdzie. Tym sposobem to gniazdo zmniejszę o jedną pszczółkę i bardziej ten pokarm będzie skupiony na mniejszej ilości plastrów, co mają. Jeszcze raz przeliczę te plastry. 3, 6, 7, 8, tamten dziewiąty będzie, dobrze.
I proszę Państwa, i tym sposobem uniknę może dalszego podkarmiania tej rodziny. Także tą odrobinę czerwiu, który jest stary, bardzo szybko wyjdzie. Resztę pokarmu sobie złożą w tych plastrach. Strzepałem pszczoły, żeby przypadkiem matki sobie nie przenieść. Tylko mi zgasł dym, a wypadałoby troszkę te pszczółki, drodzy Państwo, wyprzeganiać. No i to już gniazdo jest przemyślane. W takim szyku mogą iść do zimy. Tylko muszę tu te pszczółki za zatworu przegonić, żeby zatwór, drodzy Państwo, przesunąć. I tak wygląda korekta w tej rodzinie pszczelej, że to już powinno być wszystko w porządku, nie trzeba będzie podkarmiać. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.